Przegadajmy to jeszcze raz.
Och, zrobiłyśmy to już chyba milion razy, Twilight. Zdobyłyśmy sześć kluczy, pokonałyśmy Tireka i mamy super zamek. Koniec, kropka!
Tak, ale dlaczego?
Nie wiem, słoneczko. Może to twój nowy dom i nie ma nad czym dumać.
Muszę przyznać, że z punktu widzenia estetyki niczego więcej nie potrzeba. Tu jest po prostu doskonale.
Ja zgadzam się z Twilight i Rarity i Applejack i Rainbow Dash i Pinkie Pie. O, i pewnie ze Spike'iem.
Jako księżniczka zostałam wybrana, by szerzyć magię przyjaźni w Equestrii. Więc czemu drzewo harmonii chce, żebyśmy siedziały w zamku w Ponyville? To nie ma dla mnie sensu.
To coś nowego? O, fajne!